W 2020 roku do ustawy Prawo budowlane został wprowadzony artykuł 37b, który mówi o tym, że nie stwierdza się nieważności decyzji o pozwoleniu na budowę, jeżeli od dnia jej dostarczenia lub ogłoszenia upłynęło co najmniej 5 lat. Co to oznacza dla inwestora? Powiem Wam na przykładzie, który został przedstawiony w uwadze. Był tam inwestor, który uzyskał pozwolenie na budowę zatwierdzające projekt budowlany rozbudowy budynku mieszkalnego zlokalizowanego metr od granicy. Budynek zrealizował, później w wyniku konfliktu sąsiedzkiego wszedł nadzór budowlany i stwierdził, że ta budowa jest niezgodna z warunkami technicznymi, ponieważ aby zlokalizować obiekt w takim pasie od 0 do 1,5 metra, trzeba uzyskać zgodę na odstąpienie od warunków technicznych. Inwestor tej zgody nie miał, więc stwierdzono nieważność decyzji o pozwoleniu na budowę, co dało możliwość organu nadzoru budowlanego wydać decyzję doprowadzenia obiektu do stanu zgodnego z przepisami, więc ten budynek musi się znajdować albo w granicy, albo 1,5 metra od granicy. Było to w czasie, kiedy można było stwierdzić nieważność decyzji, czyli tak długi okres, ale też nie można było uzyskać od starostwa odszkodowania za wydanie decyzji niezgodnej z przepisami. Co to oznacza dla inwestora? Że jeżeli posiada decyzję o pozwoleniu na budowę, która narusza przepisy, czyli na przykład został zatwierdzony projekt budowlany niezgodny z warunkami technicznymi, no to jest tylko 5 lat, żeby stwierdzić nieważność takiej decyzji, więc jak zrealizował obiekt budowlany zgodnie z pozwoleniem na budowę i z zatwierdzonym projektem budowlanym, to po 5 latach jest bezpieczny, nadzór budowlany nie ma możliwości wejść i nakazać mu doprowadzenia obiektu do stanu zgodnego z przepisami, ponieważ ma trwałość decyzji i nie można takiej decyzji wyeliminować z obrotu prawnego. Natomiast dla sąsiadów oznacza to, że mają tylko 5 lat, aby podglądać, co tam się dzieje na działce sąsiedniej i czy budowa jest realizowana zgodnie z przepisami, bo jeżeli jest realizowana niezgodnie z przepisami, ale tak naprawdę inwestor dostał pozwolenie na budowę i to był błąd urzędników, no to jest tylko 5 lat, aby stwierdzić nieważność takiej decyzji o pozwoleniu na budowę.